Witamy bardzo serdecznie w imieniu organizatorów Warmińsko-Mazurskiego Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli w Elblągu, wydawnictwa Nowa Era oraz Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Elblągu. Bardzo serdecznie witamy na konferencji pod nazwą Czy jestem już gotowy do szkoły?, czyli jak wspierać rozwój młodszego dziecka.
Szczególnie witamy dyrektorów szkół, placówek oświatowych, poradni psychologiczno-pedagogicznych, bibliotek, nauczycieli, pedagogów, psychologów, bibliotekarzy, terapeutów, wychowawców, studentów i wszystkich, którym leży na sercu dobro dziecka. Miło nam poinformować, że patronat honorowy nad konferencją objęła warmińsko-mazurski kurator oświaty pani Grażyna Przasnyska.
Patronat medialny objęło Stowarzyszenie Akcja Wspierania Aktywności. Proszę Państwa, proszę teraz o zabranie głosu dyrektor Warmińsko-Mazurskiego Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli w Elblągu, organizatora tejże konferencji, panią Beatę Babiak.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji. Cieszę się, że Państwo przybyliście do nas w tak licznym gronie. Jak słusznie koleżanki zauważyły i wspomniały, ten temat dzisiejszej konferencji pięknie wpisuje się w realizację polityki oświatowej państwa, w realizację kierunków. Jednym z tych kierunków jest wsparcie dziecka sześcioletniego. Okazuje się, że Ministerstwo Edukacji Narodowej bardzo interesuje się dzieckiem sześcioletnim, bo już w roku szkolnym 2011-2012 monitorowaliśmy podstawę programową wychowania przedszkolnego. Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie wszystkich dyrektorów szkół i placówek oświatowych, wszystkich pracowników organów prowadzących oraz innych instytucji zaproszonych na dzisiejszą konferencję i uczestniczących w dzisiejszej konferencji. Życzę Państwu miłego odbioru, udanej konferencji i zapraszam Państwa do nas na spotkania z naszymi konsultantami i z Warmińsko-Mazurskim Ośrodkiem Doskonalenia Nauczycieli w Elblągu. Dziękuję bardzo.